Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Z tej strony ja, jak widzicie, zombiak tańczy Dance'a. No nie, no chyba już nie tańczy, ale no jest podobny do tego Minecraftowego, jak widzicie. Tylko jest trochę straszniejszy. Okej. Zastanawiam się czasami, czy nie zostawić tutaj itemów, bo nie chcę ich stracić, no ale w sumie i tak do stracenia nic nie mam, że co prawda. Bo chciałabym pokazać te potwory. Szkielet strasznie wygląda. No nie. Ale się nie fartło, co nie? Gdzie on jest? Okej. W sumie nie było tak trudno go zabić, jak widzieliście. No więc idziemy zobaczyć, jak wygląda ogólnie creeper, bo jeszcze creepera w tym Minecrafcie... O! Nie widziałam. W sumie wygląda normalnie tak z daleka, ale... Czemu tak szybko biegnie? On będzie tak samo robił dziury? Aha, fajnie, fajnie. Po co pytałam? Nie było pytania. Żadnego. A właśnie, jak pająki wyglądają? No... Podobnie do tego Minecraftowego. Ale widać, że twórcy się starali nad tą grą. Jak widzieliście. Przepraszam za moje papugi w tle. Naprawdę was przepraszam. No dobrze, musieliśmy sobie coś usmażyć, ale niestety węgla nie mam. Następnym razem nie będzie papug na filmie. Obiecuję to wam. Mam nadzieję, że to w jakikolwiek sposób wam nie przeszkadza. A jak tak, to naprawdę was przepraszam. Jak to zombiak czy miał łopatę? Czy mi się coś zdawało? No chyba tak. Myślałam, że tam jest zombiak, który trzyma łopatę, ale nie. Mam pytanie, jak ty w ogóle mnie widzi z takiej dużej odległości? Zdaję sobie sprawę z tego, że mogę cię o...
Aha, ja wiem, dlaczego oni tak szybko giną. Przecież ja ich tym siekierką biję. <laughs> No znowu reklama jakaś, no co jest? Ale w sumie już to jest wiadome w tym Minecrafcie. Tu mamy w sumie ten stone. Ja tu mógłby być nawet węgiel, co nie, ale... Nie wiem, to miejsce mi się tak kojarzy z czymś. Jakbym grała normalnie. Tu była kiedyś wioska. Tu była taka wioska, co nie? Ja grałam sobie w Minecrafcie na komputerze w szkole. I tu była taka wioska. I tu koło tego było takie coś samo, naprawdę. <laughs> O, jak wygląda wiedźma? Ale nie chcę do niej podchodzić. Jezu! Przepraszam, jak ja się przestraszyłam! Ej, normalnie wygląda. Ja cię kręcę, jak ja się przestraszę. Nie! Nie! <laughs> Więc na tym zakończymy odcinek. Pa!